Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jest to dosyć nietypowy film. Słuchajcie, od pewnego czasu na YouTubie pojawiła się taka opcja dla osób oglądających, dla subskrybentów, wspieranie kanału osoby, której treści Wam się podobają, nie wiem, przypadają Wam do gustu, kochani, i którymi jesteście zainteresowani. A więc postanowiłam skorzystać i ja, tak na próbę, nie wiem, zobaczymy jak to pójdzie. Moi drodzy, z tego właśnie narzędzia i co mogę Wam zaproponować. Moi drodzy, mamy trzy poziomy. Mamy trzy poziomy wykupienia tak zwanego abonamentu dla osób wspierających, które będą miały pewne bonusy na moim programie. A tymi bonusami, kochani, będą czytania indywidualne, udostępniane oczywiście na moim kanale, ale tylko dla osób wspierających, czyli dostęp do tych treści będą miały tylko osoby, które wspierają mój kanał. I teraz tak, kochani, mój kanał można wspierać z trzech poziomów. Z poziomu białego, czyli to jest tak zwany poziom startowy, kochani, który ma cenę 9,99 za miesiąc. To jest taka cena ustalona jednorazowo. Kochani, w ramach tego pakietu startowego, czyli tego kolorku białego, przysługuje Wam jedno czytanie anielskie na miesiąc indywidualne, tak? Czyli będę losować, z tego względu, że jest to czytanie na miesiąc, będę losować, kochani, przesłanie z tarota anielskiego, ponieważ ono jest takie najbardziej adekwatne. Dokąd mamy kartę gwiazdy, jeśli chodzi o czytania takie na dłuższy okres czasu, na czytania miesięczne, kochani. Także tak na próbę podejrzewam, że tych, kochani, jakby tych <laughs> zamówień będzie najwięcej, więc tak na próbę możecie sobie zobaczyć, czy Wam pasuje, czy Wam nie pasuje, o co tutaj chodzi, czy jesteście zadowoleni, czy nie. Kochani, także to jest ta pierwsza opcja, opcja startowa za w przybliżeniu 10 zł. Druga opcja, to już mamy taką opcję, kochani, czerwoną, taką opcję rozszerzoną, która zawiera Przesłanie anielskie na miesiąc. To może być przesłanie z różnych talii. Kochani, to może być nawet kilka kart, w zależności, ponieważ do pakietu rozszerzonego dołączam indywidualną odpowiedź na jedno pytanie. I teraz w zależności, jakie to będzie pytanie, ja również dobiorę indywidualnie przesłanie anielskie dla Was. Czyli na przykład, jeżeli pytanie będzie dotyczyło miłości, to wylosuję kartę, o, tu mam akurat prawdziwą miłość, wylosuję, kochani, kartę z talii anielskiej wspomagająco dodatkowo lub z jakiejś jeszcze innej talii wspierającej. Mam ich naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o talie anielskie. Również mam bardzo dużo talii tarota i to takich naprawdę bardzo fajnych talii. Czekam na kolejne. Kochani, także tutaj wybór jest ogromny. Czyli w tym pakiecie rozszerzonym, moi drodzy, którego koszt jest 39,99, jest to opłata jednorazowa, miesięczna i w ramach tej opłaty otrzymujecie przesłanie anielskie na cały miesiąc plus odpowiedź. Najprawdopodobniej będzie to odpowiedź z kart Tarota albo z kart Kippera na jedno pytanie. I teraz tak, kochani, moja prośba jest taka, aby to pytanie było konkretne, bo pamiętajcie, jeżeli zadajecie, <clears throat> przepraszam, jeżeli zadajecie pytania ogólne, to dostajecie też ogólne odpowiedzi. Także czasami to się mija z celem. Najlepiej pytać konkretnie, na przykład, czy w ciągu najbliższych 3 miesięcy wejdę w stały związek, czy w ciągu najbliższych, nie wiem, najbliższego miesiąca, czy pół roku, czy roku znajdę pracę, czy polepszą się moje finanse. Najlepiej również określić czas wróżby, tak? Także jeżeli pytanie będzie zbyt ogólne, odpowiedź również będzie ogólna. Ja oczywiście odpowiem na każde pytanie, no chyba że będzie ono nieetyczne, ale wtedy dam Wam znać. Nie pytamy oczywiście, kobiety w ciąży nie pytają kart, nie pytają osoby niepełnoletnie, kochani. I oczywiście co dalej? I oczywiście osoby, które mają jakieś poważne zaburzenia również natury psychologicznej, kochani. Też nie powinny sięgać po rady z kart Tarota, czy w ogóle rady również z innych kart. Kochani, co jeszcze? Oczywiście nie pytamy a propos zdrowia, ponieważ ostatnio miałam kilka nawet takich przypadków, że osoby pytały się o swoje zdrowie. Oczywiście można pytać karty o swoje zdrowie, ja tego raczej unikam. Jeżeli stawiam karty na zdrowie, są to karty anielskie w formie rady. Są to karty anielskie z ochronnej talii Archanioła Rafaela. Kochani, pamiętajmy, moje czytania są czytaniami dla duszy, tak? Mają uzdrawiać naszą duszę. Także te rady od przesłań anielskich, od energii anielskich są naprawdę bardzo pomocne. Ci, co korzystali, to wiedzą. Także a propos zdrowia, jeżeli ktoś bardzo ma taką potrzebę, oczywiście te karty wyciągnę, ale będą to przesłania anielskie. Nie pytamy w żadnym razie o choroby ciężkie, śmiertelne lub jakiś temat śmierci, ponieważ to jest nieetyczne. Ja tym się nie zajmuję i tego nie robię. Także od razu Was uczulam również, kochani, na to. Kobiety w ciąży również nie powinny zadawać kartom pytań, ponieważ, moi drodzy, no ponieważ Wasza energia już nie jest tylko Waszą energią, także nie będziemy mieszać energii nienarodzonego dziecka w czytania jakichkolwiek kart, tak? W czytania ezoteryczne. Kochani, no dobrze. Na jakie dziedziny odpowiadam w takim razie? Wszystkie, z wyjątkiem zdrowia tak naprawdę, czyli biznes, finanse, praca, uczucia, związki, partnerstwo, inwestycje, podróże, przeprowadzki, wszystko, co tam sobie chcecie. A propos zdrowia, możemy zapytać o rady anielskie. Tak się umawiamy, kochani. I ten pakiet rozszerzony jest oznaczony kolorkiem czerwonym i kosztuje 39,99. Jest to opłata miesięczna, jednorazowa miesięczna, w ramach której dostajecie odpowiedzi na moim kanale w specjalnie udostępnianych filmach tylko dla osób wspierających. Nikt inny nie będzie miał do nich dostępu, kochani. No i jeszcze mamy trzecią opcję, taką już dla najbardziej wiernych moich subskrybentów. Kochani, mamy pakiet premium. Pakiet premium, czyli mamy taką opcję już, full opcję, na którą składają się 3 przesłania anielskie wylosowane na miesiąc, 3 lub więcej, w zależności jakie macie pytania, czego będą dotyczyły, co Was aktualnie trapi lub na jakie tematy chcielibyście uzyskać odpowiedź, plus odpowiedź na 3 pytania, czyli te przesłania anielskie będą się tutaj ściśle łączyły z Waszymi pytaniami indywidualnie. Kochani, taki pakiet I ten pakiet premium kosztuje 119,99, czy około 120 zł. I jest to opłata jednorazowa, abonamentowa na cały miesiąc. Także moi drodzy, jeżeli ktoś ma ochotę, bardzo Was zachęcam. Ja pierwszy raz w ogóle korzystam z takiej opcji, z tego narzędzia na YouTubie. Nie wiem, jak ono się sprawdzi, czy się sprawdzi. I teraz jeszcze taka ważna informacyjna rzecz techniczna. Ile będziecie czekać na moje odpowiedzi, a więc ten pakiet startowy, biały, <clears throat> najszybszy do 24 godzin, czerwony do 2 dni, czyli do 48 godzin, a pakiet premium od 3 do 5 dni, w zależności jak bardzo złożone będą te pytania, ponieważ to może być już taka wróżba dosyć szczegółowa, dlatego ja muszę się też do niej przygotować, kochani, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No dobrze. Także moi drodzy, zapraszam Was serdecznie do wypróbowania tej opcji, tego narzędzia. Kto ma ochotę, oczywiście jestem do dyspozycji. No i zobaczymy, jak to będzie działać. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam.